Dzień dobry bardzo serdecznie, to jest program o Fantasy Premier League. Czasy niezwykle intensywne, podwójne kolejki i blankowe kolejki przed nami i dziś w takim telegraficznym skrócie o nich sobie powiemy. Także dzień dobry Filipie, jak nastroje po kolejce 25?
Cześć, no to była dla mnie dobra kolejka, zielona strzałka jest dość obfita, choć nie powiem, że nie czuję niedosytu, bo dużo mówiłem o tym, że może Van Dijk zamiast Robertsona, no i to okazałoby się strzałem w dziesiątkę, a zamiast tego skończyłem ze smutnym Szkotem, który zagrał solidne jedno spotkanie, dał 5 punktów. No ale nie ma co narzekać, tak długo jak jest zielona strzałka, tak długo trzeba się cieszyć i świętować.
Okej, czyli awans 30 tysięcy miejsc do przodu i zażalenia. No, żałuję w takim razie, że pytałem. Możemy jeszcze powiedzieć, że fajnie byłoby, gdybyście kliknęli subskrypcję, to byłoby naprawdę wspaniałe i budujące. I już abstrahując od tego, przechodzimy do rzeczy najważniejszych. Statystyka, którą pokazujemy za każdym razem i mówimy, że Aston Villa nie broni najlepiej. Nie bronią też najlepiej Bournemouth, Forest, Palace, Newcastle i Leicester. Także patrząc na ostatnie tygodnie, zdecydowanie można atakować zespoły właśnie z tego slajdu.
No, patrząc na ten slajd, to nic dziwnego, że ludzie inwestują w Oliego Watkinsa, który gra z Crystal Palace, no i te XG, które traci na mecz Bournemouth, wydaje się super opcją, żeby zachować Sakę na kapitanie. O samej opasce opowiemy więcej jeszcze później, ale ten mecz Arsenalu domowy z wisienkami brzmi jak wisienka na torcie.
Piękne, piękne to było widać zdolności marketingowe. Tutaj najlepsze obrony z kolei. I mówiliśmy o tym, i pewnie też cały internet huczy o tym, żeby defensorów Brighton czy też Roberta Sancheza ściągać w najbliższych tygodniach. No i to pokazuje, że Brighton naprawdę broni solidnie. Na drugim miejscu Tottenham, no jesteśmy świadkami historii. Emerson Royal jest nominowany do miana zawodnika lutego, także co tutaj się stało, tego nie wie nikt, ale Antonio Conte i jego nieobecność w Londynie może nawet tutaj pomogła. Wysoko też Manchester City i Chelsea. Na obie defensywy narzekaliśmy, zwłaszcza posiadacze Edersona tutaj obecni, ale to jest też dobry znak dla tych, którzy celują w Kepę albo nawet może kogoś jeszcze na te najbliższe kolejki. Wiadomo, że Chelsea ma podwójną 29. To znak, że ta obrona nadal jest całkiem niezła. Zaskoczeniem tutaj na pewno Southampton i Leeds.
No, jest to Leeds, na które trochę polowaliśmy, mając João Felixa chociażby, i to było takie nastawienie, że z Leeds to już na pewno, no a okazuje się, że Leeds wcale tak źle nie broni. Z kolei Brighton to trochę taki przykład jak City, że mamy obronę, która gra bardzo dobrze, obronę, która nie dopuszcza do sytuacji, a potem i tak z Fulham kończy się tym, że Mewy przegrywają mecz jak za Prime Pottera, czy za Prime Hutona, kiedy to XG W ofensywie się zgadzało, a koniec końców i tak kończyło się jakimś incydentem i Solomon strzelał z gola z sytuacji XG 0,05. No i czystego konta nie było.
Tutaj same uznane nazwiska i ten Neal Maupay. Myślę, że jeden wyznacznik, jeden wniosek może być z tego slajdu, czyli ci najlepsi strzelcy, jeśli chodzi o non-penalty expected goals na 90 minut w ostatnich czterech kolejkach. Neal Maupay w tym gronie to trochę znak, że obrona Arsenalu no niekoniecznie jest taką naprawdę wyjątkowo wspaniałą. Wczoraj czyste konto z Evertonem, ale momenty na utratę bramki były. Właśnie Maupay miał okazję, jeszcze było w końcówce groźnie, tak żeby Gabriel czy White stracili czyste konto. Wysoko ci, których już znamy tutaj i są stałymi bywalcami tego slajdu, Rashford, Haaland, Diogo Jota, godne uwagi, no i Gabi Martinelli. Nie oszukujmy się, obecność Trossarda na dziewiątce zamiast Nketiaha, no to jest coś, czego posiadacze Martinelliego sobie życzyli. To jest zupełnie inaczej atakujący Arsenal i ten powrót do formy Brazylijczyka i odejście Nketiaha, zejście na ławkę rezerwowych, no to na pewno jest też taka, myślę, że gratka dla wildcardowców, żeby tego Martinellego, który był często sprzedawany, w najbliższym czasie może przywrócić.
Tak, no wymienialiśmy Martinellego na Odegaarda, widząc świetne liczby Norwega, to, że więcej strzelał, to, że tymi kluczowymi podaniami się wyróżniał, że trzymają się go bepsy. Na koniec końców okazało się, że ten Martinelli zamiast stracić skład, to rozbił bank w DGW i każdy, kto miał Martinellego, w zasadzie witał się z zieloną strzałką. No, znamy przypadki sprzedawania go za minus 8 czy za minus 12 za Sakę. No i to jest przykład logicznej decyzji, która nie dała super efektów, no bo nie byliśmy tak naprawdę w stanie tego przewidzieć, że Nketiah usiądzie w obu meczach. Najpierw były plotki, czy to kwestia zdrowia, no a teraz to wydaje się, że to przede wszystkim jest kwestia tego, że Arsenal bez Nketiaha wyglądał w tych meczach lepiej. I też jeśli szukać pozytywów z ostatnich meczów Liverpoolu, to trzeba zwrócić uwagę na to, z jaką łatwością Jota dochodzi do sytuacji, z jaką łatwością dochodzi do strzałów głową. I może się okazać, że ten Jota będzie takim brakującym elementem naszego szukania różnic w Liverpoolu, jeśli kiedyś takie będą jeszcze nam potrzebne. No bo wiemy, że to DGW29 nie jest zbyt łaskawe dla The Reds.
Tak, no chociaż trzeba powiedzieć, że Jota tutaj też wysoko w tej statystyce strzałów na 90 minut. Mocno go podbija zmiana z Newcastle, kiedy wszedł w końcówce i miał trzy świetne okazje, ale no nie powiedziałbym, że on jest w jakiejś wybitnej na razie formie. Może to się zmieni, mam taką nadzieję. Wysoko też tutaj McAllister, o którym też jest głośno w ostatnich tygodniach.
Ale warto powiedzieć, że ostatnio w Pucharze pod nieobecność Estupiniana Pascal Gross był bocznym obrońcą. Oznaczało to cofnięcie McAllistera do środka pola z tej pozycji numer 10. Także myślę, że jest to bardzo ciekawa zależność. Śledzenie losów zdrowotnych Ekwadorczyka, które mogą wpływać na pozycję McAllistera i no, jego grę, jego statystyki, bo wiemy, że w ostatnich tygodniach były one wyśmienite. Tutaj w ogóle jest porównanie opcji ofensywnych z Brighton z tych ostatnich dwóch kolejek. No i McAllister według tych wykresów jest naprawdę niesamowity, ale pamiętajcie, że ten Estupinian i to, czy będzie zdrowy, może mieć wpływ na to, gdzie Argentyńczyk będzie występował na boisku.
To znaczy, oby Estupinian był zdrowy, bo jest ważną, ważną częścią FC Kasztanów na DGW, więc tutaj oczywiście liczymy na to, że Ekwadorczyk dozna cudownego ozdrowienia. No a też te liczby są troszkę zawyżone meczem, w którym McAllister oddał 7 strzałów i bodajże w tym jednym spotkaniu miał 2 albo 3 big chances. Tylko jeśli założymy to granie McAllistera na dziesiątce, to mamy gościa, który i stwarza okazję, mamy gościa, który jest na rzutach wolnych, gościa, który jest na rzutach karnych i wtedy te myślenie o Argentyńczyku jest jeszcze cieplejsze i robi się świetną opcją, kiedy porównamy go do Mitomy czy nawet do Soliego Marcha.
Tak, o Marchu musimy powiedzieć, że niesamowity żart, że w ten miesiąc wybrał sobie najgorszy na kontuzję. Zobaczymy pewnie w najbliższych dniach, pewnie jutro, czy De Zerbi coś powie o zdrowiu swojego skrzydłowego. Bardzo ciekawe też są opcje z Brentford, tutaj obrońcy, czyli Ben Mee, Rico Henry i Ethan Pinnock. Jak widać, liczby mają dość zbliżone. Pinnockowi mocno zawyżył liczby mecz z Liverpoolem, kiedy tam miał kapitalne okazje po stałych fragmentach gry, ale mniej więcej oni są naprawdę na równym poziomie. Warto pamiętać, że Ben Mee jest o pół miliona droższy od swoich dwóch kolegów. Także Henry i Pinnock też z niższym o wiele posiadaniem mogą być ciekawą alternatywą jako piłkarze z DGW 27 i DGW 2.
Tak, no ta zmiana, kiedy okazało się, że Brentford gra w blanku, to jest coś, o czym my jako menadżerowie FPL mogliśmy marzyć w połączeniu też z Tottenhamem, gdzie najpierw baliśmy się, że ten blank będzie ogromny i nie da się go obejść bez free hita, do momentu, kiedy w zasadzie bez free transferów jesteśmy mieć pełny skład na blankową kolejkę i zastanawiać się, czy chcemy Kane'a, czy chcemy Watkinsa, czy chcemy Felixa, czy chcemy Toneya. To jest coś super. Ja bym tylko tutaj jeszcze dodał jedną rzecz, bo dziś już na Twitterze ruszyły zakupy po Brentford, ruszyły zakupy po Brighton.
I ja bym jednak uważał z dwoma potrojeniami, bo tak jak 2 razy 2 brzmi spoko, to jednak potrojenie drużyn, które wciąż są jednak drużynami środka tabeli, tego górnego środka, jeśli tak można to nazwać, to jednak wciąż to jest środek tabeli drużyny, które bywają mocno chimeryczne i to raczej nie jest taka stała forma, tylko mocne tąpnięcia w jedną lub w drugą stronę.
No, przed chwilą nabieraliśmy się na Everton, więc czemu by nie zrobić tego samego z ekipami na B? Klasyczna grafika, kup, zostaw, sprzedaj, Ivan Toney. Dużo plotek mówiących o tym, że wyjaśnianie tej sprawy obstawiania meczów rozpocznie się dopiero w kwietniu. To nie są potwierdzone informacje, ale do tej pory Toney wydaje się być niezagrożony. Poza tym, że ma 8 żółtych kartek, czyli jest dwie od zawieszenia. Bruno Fernandes, no to gość, który jest w wielkiej formie, gra z Liverpoolem i Liverpool ok, miał 4 czyste konta z rzędu, ale kto widział te spotkania, ten wie, że było tam więcej szczęścia niż rozumu. I Eddie Nketiah, gość, który może zrobić miejsce właśnie Toneyowi, który może zrobić miejsce innej trzeciej opcji z Arsenalu. No bo widzimy, że i drużyna gra lepiej bez niego, wraca też już powoli Jesus, także to jest czas, kiedy Nketiaha można powoli, myślę, odstawiać na bocznicę.
No, nic dodać, nic ująć, tutaj wszystko ładnie wyjaśniłeś, teraz musisz wyjaśnić, co się stało, że Kalina Lulkowo ogląda czerwone barwy w tabeli.
Miałem nadzieję, że po prostu ten slajd też szybko przeminiemy, no ale cóż, zaufanie do Seana Dyche'a nie było najlepszą decyzją w historii FPL-a. Nie, no brak obrony Arsenalu i brak obrony Liverpoolu. Virgil van Dijk robiący 24 punkty, a ja z Mykołenką, no nie mam nic do powiedzenia na ten temat. Po prostu zacznę myśleć o wildcardzie. Jest to oczywiście życzeniowe myślenie z obrońcami Brentford, Chelsea, czyli obron według statystyk niezłych, no ale tak jak mówisz, to są drużyny środka tabeli. Na plus na pewno pozbycie się Nketiaha, chociaż przed meczem z Bournemouth. No nie wiem, co tu może się ciekawego wydarzyć, ale takie odświeżenie na pewno się przyda. No i pożegnanie z Edersonem chyba nie narzekasz, że zrobiłeś to kolejkę temu.
Pickford dał tyle samo co Ederson w tej kolejce, więc to też jest pain, bo u mnie zaufanie w podwójną obronę Evertonu również się nie opłaciło.
No a ta kolejka jest świetnym przypomnieniem, co robi DGW z naszymi umysłami, kiedy nagle Tarkowski, Mykolenko i McNeil są najlepszymi piłkarzami świata i nie wyobrażamy sobie składu bez nich. No to jest mój skład po wildcardzie. Myślę, że wygląda całkiem przyzwoicie, jeśli myślimy o tej przyszłej kolejce. Cieszę się, że nie potroiłem Liverpoolu, bo myślałbym już, jak ich wyrzucać, a tak to pewnie spokojnie przetrzymam transfer. Jeśli nie zagra Estupinian, to zagra Robertson, może Robertson zagra za Tarkowskiego, jeszcze zobaczę, jak mi się to w głowie ułoży, ale generalnie jestem zadowolony z tego, co w tym składzie mam i myślę, że czekają kolejne zielone strzałki dla FC Kasztanów.
Tak, no ja bardzo się zastanawiam, czy wybrać Zinchenkę lub Gabriela, czy może potroić pomoc Arsenalu, Martinelli, Odegaard i Saka oczywiście. O tym pewnie będę myślał do samego końca, czy w ogóle tego wildcarda użyję, ale prawdopodobnie tak. Bardzo podoba mi się Gabi Martinelli z Trossardem, ale czy on zagra tak 3 mecze z rzędu? No zobaczymy. Teraz te spodziewane punkty według Fantasy Football Hub na 26. kolejkę. Erling Haaland na czwartej pozycji w kolejce, gdzie wszyscy grają jeden mecz, tak nisko chyba nie było. No i ten Harry Kane, mimo że Tottenham wczoraj pożegnał się z FA Cup po meczu z ekipą z Championship, no to Harry Kane na Wolverhampton jest wysoko i myślę, że warto o tym pamiętać, że Wolverhampton to nie jest jakaś potężna ekipa z szeroką kadrą. Gdy takie drużyny grają w środku tygodnia, to zdarzało się, że cierpiały one w kolejny weekend.
Problem jest taki, że widzę też cierpienia Tottenhamu bez względu na to, kiedy i z kim by nie grali, więc szczerze mam Kane'a jako czwartą, piątą opcję na kapitana, bo całe to trio, które obecnie jest na grafice, jest w mojej głowie wyżej. I jeśli chodzi o FC Kasztany, to to będzie rywalizacja między Haalandem i Saką. Nie wiem, czy nie wybiorę po prostu bezpieczniejszej opcji. Zobaczę, gdzie wiatr zawieje na Twitterze, gdzie wiatr zawieje wśród ekspertów i wtedy wybiorę tego z wyższym posiadaniem, z wyższym EO. Choć kusi, żeby zostać z Saką, bo w końcu nie zagrał 90 minut. Wydaje się, że na pewno na Bournemouth wyjdzie w pierwszym składzie, jeśli nic mu się złego ze zdrowiem nie wydarzy. No i to Bournemouth Arsenal powinien dość łatwo rozbić.
Tak, no do Newcastle wraca Bruno Guimaraes, także w teorii ta obrona powinna funkcjonować lepiej. Zobaczymy, jak Guardiola rozwiąże temat Fodena i De Bruyne. Gdzieś w ostatnich dniach oni lepiej grają bez siebie, chociaż De Bruyne też zdobył gola w meczu FA Cup, ale myślę, że Saka na fali tej niesamowitej formy, tego zwycięstwa wysokiego z Evertonem, on jednak tym procentem posiadania czy opasek kapitańskich tutaj powinien wygrać. Tyle przed tym weekendem, także życzymy Wam powodzenia. Dajcie znaka, czy był ten materiał pomocny dla Was i cóż, powodzenia.